No dobra. To kto się spodziewał, że Miro dołączy do All Elite Wrestling? Cześć, z tej strony Paweł Kargy, a to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, w którym rozmawiamy o wrestlingu. Po kilku sekundach ekscytacji, jakie towarzyszyły mi mniej więcej około wpół do trzeciej nad ranem, kiedy oglądałem odcinek All Elite Wrestling Dynamite i zobaczyłem ex-Rusewa, pomyślałem sobie, kurde, dlaczego All Elite Wrestling ściąga tylu byłych wrestlerów WWE? Czy ich wykorzysta? Co z nimi zrobią? Czy warto w ogóle ich ściągać do swojej federacji? O tym chciałbym porozmawiać. Niektórzy powiedzą, że All Elite Wrestling to może być śmietnik WWE, że All Elite ściąga odpady z WWE. Ja się z tym nie zgodzę, ponieważ uważam, że wrestlera można zgnoić, można go zniszczyć, ale można go też odbudować. Można z niego zrobić gwiazdę, jeżeli ktoś potrafi i ma choć tyle talentu, a zakładam, że mainstreamowi wrestlerzy mają trochę talentu, to można z nich coś zrobić. Weźmy na tapetę Matta Hardego, który nigdy nie był jakimś wrestlerem top topów, nie występował w main eventach WrestleMania, w main eventach pay-per-view, ale raz było o nim głośno, raz nie. Kiedy był w TNA, wykorzystał swój pomysł na swój gimmick Broken, który okazał się fenomenalny. WWE tego nie potrafiło wykorzystać. Zrobili z niego troszeczkę jobbera pod koniec, tak jak skończył się z Randy Ortonem, odszedł. Poszedł do AEW. Jedni powiedzą, że był to odpad, drudzy powiedzą, że mógł sobie tam fajnie skończyć karierę. No i widać, że odżył. Jego gimmick był na tyle okej, dobry, fantastyczny dla niektórych, gdzie w połączeniu ze swoim kanałem YouTube, gdzie też promuje się Matt Hardy, Stworzył na nowo postać, która jest interesująca, ciekawa i jest w stanie wygrywać walki. Chociaż wiecie, jak to jest z bukowaniem wrestlerów w federacjach, prawda? Więc uważam, że wrestler nie może być odpadem z danej federacji, czy to z AEW, z WWE, czy z innych federacji, ponieważ wrestler to też w jakiś sposób jest zawód. Też chce zarobić pieniądze. Też chce się spełniać. Dobra, inaczej. Postacie, które odpadły w ostatnim czasie z WWE i poszły do All Elite Wrestling, na przykład Miro, a.k.a. Rusev, Matt Hardy, Zack Ryder. To tak naprawdę nie były złe postacie. Chodzi mi o ogólny kształt. Ruseva można było inaczej wykorzystać. Był mimo wszystko lubiany. Zobaczcie na tą mordę, że ona jest fajna. Matt Hardy ze swoim gimmickiem, już to powtarzam, stworzył naprawdę bardzo ciekawą i charyzmatyczną postać. Zacka Rydera zawsze lubiłem, głównie przede wszystkim za to, że fajny miał ten content na YouTubie kiedyś, Long Island Easy. To było kilka lat temu, ale mimo wszystko było to wszystko spoko. Co do Luke'a Harpera? Luke Harper? Aż sprawdzę, poczekajcie. Tak, Luke Harper, a.k.a. Brodie Lee. Nie był wykorzystywany w WWE, ale stworzyli z tego fajną postać teraz, więc ja osobiście nie uważam, żeby można było zawodników, którzy nie sprawdzili się w WWE, nazywać odpadami. To WWE nie wykorzystało odpowiednio talentu danego wrestlera, można powiedzieć. I jedni wolą danych wrestlerów, inni wolą innych. To tak samo jak z koszykówką, z piłką nożną, ze wszystkimi rzeczami na świecie. No, dlatego też fajnie, że powstała druga federacja tak duża jak All Elite Wrestling, bo może tam inni wrestlerzy mogą się spełnić, a mam tą okazję i przyjemność, że mogę oglądać Dynamite co tydzień na żywo.
Tak mi moja praca pozwala. I tak to jest skonstruowane show, że niekoniecznie musi dana gwiazda występować co tydzień. Raz występują ci, potem występują następni. Głównie co dwa, co trzy tygodnie, tak? W poprzednim odcinku nie było Cody'ego Rhodesa, nie było, no powiedzmy nie było braci Jackson. Pojawił się Matt Hardy, był przez chwilę Jon Moxley. I tak to się kręci. Podsumowując, bardzo fajnie, że niektórzy wrestlerzy trafiają do innych federacji, gdzie możemy ich oglądać. Ponieważ no tak się składa właśnie Matt Hardy, Miro, Rusev, Rusev, Miro, że Vickie Guerrero, excuse me, to też była postać, która potrafiła wkurzać człowieka, ale w jakiś sposób było to urocze i fajne. Dlatego też ja się osobiście cieszę, że takie postacie właśnie będę mógł dalej oglądać i będą one dalej w jakiś sposób rozpoznawalne dla fanów wrestlingu. Napiszcie, co wy myślicie na ten temat w komentarzu, jeżeli chcecie, jeżeli nie. Zachęcam do subskrypcji, będzie więcej takich materiałów. Ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Mówił Kargy, a to był kanał, to jest kanał, to był odcinek Ani Słowa o Wrestlingu. Do zobaczenia.